No dzień dobry, proszę Państwa. Jest piątek, dwudziestego trzeciego października. Witam Was ze słonecznej Portugalii. Faro. Na szczęście nie jest moja to docelowa destynacja. Po drodze do mojego upragnionego miejsca, mojego drugiego domu na świecie, do Lagos. Zatrzymuję się na chwilę w Faro i postanawiam, słuchajcie, czekając na pociąg, odpalić wreszcie po dwóch latach daily vloga, żeby dzielić się z Wami miejscami, doświadczeniami, przeżyciami i przygodami różnymi, które mi się przydarzają. Jest ich sporo i żeby sobie je utrwalić i żeby Was może zainspirować, albo po prostu rozbawić Was czymś, albo zaintrygować odmiennością kultury, miejsc, jedzeniem innym niż polskie, niekoniecznie zdrowym. Ale zdarza się znaleźć też fajne wege miejscówki albo gluten-free miejscówki. Dzisiaj akurat zjadłam zdrowe śniadanie w Chelsea, w Faro. Um, no, a dzisiaj mam ochotę opowiedzieć o tym, jak to się stało, że poza Polską chcę mieć drugi dom w Portugalii, to po pierwsze. Jak to się stało, że jestem tutaj już szósty właściwie raz. <laughs> Przylatuję do Portugalii. Dwa lata temu zaczęłam surfować, sześć lat temu tańczyłam na ulicach Lizbony. Później byłam w Porto, no a teraz zakochałam się w południu, w Algarve, um, przede wszystkim w klifach, w oceanie, w uroczym miasteczku z dziewięcioma plażami w Lagos. A teraz przede mną dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok i druga już moja mm, wycieczka do Portugalii. Wcześniej czerwiec, sierpień, dwa miesiące. Teraz zamierzam spędzić tutaj miesiąc, poczuć jesień w Lagos, która podobno jest przepiękna. No i jak możecie zobaczyć, jest super ciepło, jest przed południem. Um, wieczorem jest chłodniej. Straszą przed zimą, więc nie zostaję tutaj na pewno długo i na całą zimę, ale powoli, nie wyrywając wszystkich korzeni naraz, chcę się zacząć przenosić tutaj. Nie, na pewno się nie przeprowadzę na sto procent, chociaż nigdy nie mów nigdy. Ale tak, czuję, że Gdańsk to jest moje pierwsze miejsce do życia, a Lagos drugie. Nie wiem jeszcze, jaka będzie jakość, musicie mi to wybaczyć. Jest tutaj dość głośno. Ja nie wiem, w które miejsce ekranu kamery dobrze patrzeć, jak to wyjdzie, więc pierwsze koty za płoty. Przymierzałam się już dwa lata temu, jak przyjechaliśmy pierwszy raz z moim Błażejem i z dziećmi na surfing.
I odkładałam, i odkładałam, i próbowałam, i testowałam, i kombinowałam, i wreszcie uznałam, że ten perfekcjonizm do niczego mnie nie prowadzi. I poszłam po rozum do głowy i uznałam, że to, co mam w swojej głowie, w wyobrażeniach, nijak się ma do realnych okoliczności i do aktualnych możliwości. Więc ta przepaść pomiędzy tym, co w głowie, co sobie potrafimy wyobrazić, a tym, co możemy zrobić, jest ogromna. Nazywana <laughs> jest zazwyczaj perfekcjonizmem. Prowadzi nas na manowce, więc po tej krótkiej mm, pogawędce chciałabym Wam opowiedzieć o tym, co mi się przydarzało w ostatnich dniach, zanim tutaj przyjechałam. Na szczęście mam wolne piątki, więc dzisiaj mogę uff, ochłonąć i wypuścić z siebie powietrze. Sam wyjazd nie był stresujący, bo już wiedziałam, co mnie czeka, wiedziałam, dokąd chcę jechać, zabukowałam sobie tydzień noclegów, zabukowałam sobie lot w pierwszą stronę, cała reszta się będzie budowała na bieżąco. No i słuchajcie, przyleciałam do, przy, przyjechałam do Warszawy, w czwartek jeszcze um, musiałam pracować. No i od rana udało mi się umówić, ogarnąć paznokcie, jeszcze moja um, ulubiona kosmetyczka Tatiana w Warszawie mnie przyjęła. Potem spotkałam się z Ewą, Misą Mocy na Waszyngton, w kawiarni Waszyngton na Pradze Południe. A w międzyczasie ogarnianie pracy na komputerze, na telefonach. Na szczęście uwielbiam pracę zdalną i nie wyobrażam sobie teraz żyć inaczej, bo dzięki temu mogę być tu, gdzie jestem. Ale potem spotkałam się, słuchajcie, o czternastej, już tak w drodze na um, Młociny, skąd miałam mieć Flixbusa, który miał mnie zawieźć do Modlina. Spotkałam się jeszcze na godzinę z moim ukochanym, ulubionym kolegą C X-owym Grzesiem. No i po godzinie, po zjedzeniu ramenu, spoglądam na telefon, a tam S M S od Flixbusa. Drodzy pasażerowie, informujemy, uprzejmie informujemy, że Państwa autobus jest opóźniony o sto dwadzieścia minut. A oczywiście bukując autobus wzięłam sobie jeszcze duży zapas czasu, żeby móc też nadać wcześniej bagaż. O szesnastej dziesięć miał być wyjazd z Warszawy, z Młocin, pół godzinki, szybka trasa, na lotnisko dojedzie przed siedemnastą elegancko. No, ale sto dwadzieścia minut opóźnienia. No i weź rób, człowieku, co chcesz. Podali oczywiście link, pod który można było wejść i jakoś zobaczyć, co można w tej sytuacji zrobić. Link nie działał, pojawiał się błąd na stronie. Nie ma żadnej infolinii, żeby móc zadzwonić. Dodatkowo przyszła po chwili informacja, że opóźnienie w każdej chwili może ulec wydłużeniu, w związku z czym nie ma gwarancji, że ja dzisiaj na to lotnisko dotrę. No i zamiast się stresować, znaczy już bym w normalnych okolicznościach już bym zaczęła się stresować, kombinować, co tu nagle można wymyślić. Pewnie coś bym wymyśliła, ale na szczęście z ratunkiem przyszedł Grzesiu i mówi, no słuchaj, auto jest, wsiadasz i jedziemy. Zawiozę cię po-, prosto na lotnisko, spędzimy jeszcze półtorej godziny w drodze, pogadamy.
No i jak odrzucić taką idealną okazję? Mówię, trochę mi głupio nadwyrężać ciebie, nie zapowiedziałam tego, ale skoro oferujesz, no to jedźmy. No i na szczęście dojechaliśmy przed czasem, wichura się zerwała. Miał kto prowadzić mi walizkę, odciążył mnie Grzesiu. E, poszliśmy razem jeszcze na kawę. Drobne rzeczy, drobne gesty, ale tak mi zrobiły dzień. Bez krzty presji, stresu, tak jak zazwyczaj, nawet ta logistyka, jakaś punktualność, to gdzieś powoduje, że jestem w jakiejś takiej delirce. Tym razem było inaczej. Jestem przeogromnie wdzięczna za ten, za to, za utrzymanie tego dobrostanu i podtrzymanie ekscytacji wyjazdowej. Jestem wdzięczna Grzesiowi za wszystkie nasze wartościowe rozmowy. E, no, więc ta sytuacja z Flixbusem i ym, ten niespodziewany obrót <laughs> spotkania, które miało trwać godzinę, trwało ostatecznie cztery godziny, na pewno będzie jednym z takich wspomnień, o którym chciałabym pamiętać. Potem, słuchajcie, tłumy ludzi na lotnisku. W ogóle jakiś hardcore, dramat, zero możliwości utrzymania restrykcji covidowych. Owszem, formalności trzeba dopełnić, ale ludź na ludziu. Doczekałam wreszcie, nie lubię tego lotniska na Modlinie, jest małe i właśnie zatłoczone najczęściej. Doczekałam się lotu. Bardzo był przyjemny wieczór, miła załoga, z dobrym poczuciem humoru, Portugalczycy, gościu sobie trochę podśpiewywał, a ja akurat siedziałam na samym końcu przy przejściu. Lubię te miejsca, bo mogę w każdej chwili wstać, rozruszać się, cztery godziny lot. Nie, trzy chyba, ale dziewiętnasta pięćdziesiąt pięć wylot, dwudziesta trzecia pięć przylot i w międzyczasie zmiana godziny. No dobra, powiedzmy trzy godziny w samolocie. Przyjemna podróż. A, jeszcze przed podróżą jedna ciekawa sytuacja była. E, przy lotnisku, w restauracji, mm, poszliśmy sobie z Grześkiem jeszcze kupić kawę, wypić ją przed wylotem. No i stojąc w kolejce, dotarłam wreszcie do kasy, zamawiam kawę i obsługuje mnie taki pan, który mega stylowo wyglądał. Miał taką zaczesaną grzywkę na bok ułożoną, miał dwa kolczyki w uszach, miał okulary nietypowe, miał tutaj łańcuch na takiej koszuli, delikatny łańcuch na koszuli z kołnierzykiem i wszystko tak ze sobą współgrało, że bardzo przyciągnął moją uwagę. No i jak to ja lubię artykułować, co mi tam w duszy gra, co mi do głowy przychodzi, więc wyrażam ten podziw i mówię, wie pan co, muszę powiedzieć, że mi się bardzo podoba pana styl. A on, o, no to wspaniale, że pani o tym mówi. Tutaj stoi moja szefowa, która ciągle mnie krytykuje, że nie powinienem się tak ubierać i nie powinienem tak wyglądać, obsługując klientów, a pani się to podoba. No i tam dialog się między nimi wywiązał, ja się uśmiechnęłam, wzięłam kawę i poszłam. No i pomyślałam sobie, że nigdy nie wiesz, co twoje słowa zrobią, dadzą ludziom, więc warto po prostu być uprzejmym, życzliwym, wyrażać zwłaszcza zachwyty, no chyba że jest krytyka też potrzebna i konstruktywna, no to też polecam i zachęcam. Ale no właśnie, to jest to, że można zrobić komuś przyjemność, jednocześnie mieć taką iskierkę energii zwrotnej.
No, to co? <laughs> Dałam Wam iskierkę inspiracji na początek? Mam nadzieję. Jedna techniczna rzecz. Nie czepiajcie się proszę, że się dotykam ciągle gdzieś, coś poprawiam. Kiedyś mi z tym było samej źle, ale ostatnio jak się spotkałam z matką chrzestną mojej kariery, z Basią Walensą, trenerką talentów Gallupa, która stosuje różne inne narzędzia i powiedziała mi na przykład o narzędziu Rise Motivation. Nie będę Wam o nim dzisiaj opowiadała i mówi tam o tym, że to też pokazuje, o, w szczegółach nie będę o tym opowiadała, ale generalnie koncepcja jest taka, że opisuje to nasze wewnętrzne potrzeby, motywacje, na przykład y, y, potrzeba estetyki, jakości, autonomii albo kinestetyki, czyli poruszania się w przestrzeni, dotykania ciągle czegoś, siebie i tak dalej. I to, skoro jest to w jakimś kanonie z, z, zestawu cech, które są naturalne dla niektórych ludzi, to uznałam, że skoro mnie to dotknęło, skoro taką mam osobowość, to tak po prostu musi być. Nie będę tego hamować, nie będę tego jakoś specjalnie opanowywać. Niechaj będzie. Może ta gestykulacja mi się zmieni, może przejdzie. Nie wiem. No, gdyby Was coś irytowało, zawsze możecie wyłączyć, przyspieszyć, przewinąć, cokolwiek. Macie wybór. No, dziękuję. Pozdrawiam tanecznie i zapraszam do kolejnych odcinków albo do mnie do Portugalii po prostu.